Dzień dobry, witam Was w kolejnym filmie. Zaczynam od porządków, od naszej sypialni, którą muszę ogarnąć zaraz rano, bo strasznie nie lubię widoku niepościelonego łóżka i bałaganu, więc biorę się za to w pierwszej kolejności. No i po kolei przejadę sobie przez inne pomieszczenia w domu, co również za chwilę zobaczycie. Pokoje moich dzieci to zawsze pomieszczenia, które wymagają najwięcej pracy i to takiej sukcesywnie powtarzanej od nowa i od nowa, jak ta zdarta płyta. No ale tak to już bywa. Moje prawie sześciolatki wprawdzie starają się zadbać o te swoje pokoje, chociaż często muszę ich do tego jednak motywować. Natomiast no ja muszę ciągle i ciągle tam wszystko jednak porządkować, składać i niektóre rzeczy również usuwać, a najlepiej pod ich nieobecność, bo wiadomo, że jak są w domu, to wszystko zawsze jest potrzebne i no oczywiście niczego nie można wyrzucić.
Salon to zdecydowanie moje ulubione pomieszczenie do sprzątania, ponieważ mam w nim najmniej pracy. Zawsze idzie mi tutaj najszybciej i widać efekt natychmiast, także tutaj ta praca zawsze idzie jak z płatka. Kończę wycieranie kurzu. Tutaj za chwilę będę wszystkie rzeczy z podłogi podnosić trochę wyżej, bo puszczę tutaj za moment naszego Stefana, który za mnie wykona pracę, a ja zabieram się za coś innego. A tu już widzicie piątek przed południem. Właśnie wróciłam z Lidla z zakupami. Czerwone etykietki już widać, udało mi się dzisiaj dorwać chleby tostowe. Za chwilę je wrzucę do zamrażarki, więc sobie spokojnie przetrwają i wyjmę, jak będą mi potrzebne. No i pozostałe produkty. Nie kupowałam dzisiaj jakichś strasznych ilości jedzenia, ponieważ jeszcze dużo rzeczy mam. Uzupełniłam to, co jest mi potrzebne, lub wzięłam jakieś produkty, które wiem, że zużyję, a były dziś w dobrej cenie.
Część produktów e, przekładam do innych pojemników. E, robię tak z dość dużą ilością e, rzeczy kuchennych, które właśnie tak sobie dzielę. Część zostawiam gdzieś na wierzchu, na blacie czy na, na półkach w kuchni. To, co zostaje do uzupełnienia, trafia do mojej spiżarki, którą, której organizację widzieliście chyba dwa filmy do tyłu, także jeżeli ktoś nie widział, to serdecznie zapraszam do obejrzenia również tego filmu. Po uzupełnieniu brakujących produktów pora na kawkę. Dzisiaj mój mąż jest w domu, więc popołudniową kawkę wypijemy sobie wspólnie. W sobotę rano postanowiłam przygotować szybkie ciasto czekoladowe. Tutaj zostawiam Wam przepis, także jak ktoś ma ochotę, to sobie zatrzymajcie i sprawdźcie składniki i wykonanie. Bardzo prosta rzecz do zrobienia i ciasto wyszło naprawdę bardzo fajne, a szukałam czegoś do przygotowania z kakao, z takim zwykłym ciemnym kakao, ponieważ mam go dość jeszcze dużo do wykorzystania, a kończy mu się data, więc teraz widzę, że będę takie ciasto przygotowywać częściej. To jest ciasto, do którego wlewa się gorącą kawę, także pierwszy raz coś takiego zrobiłam, a okazało się, że ona naprawdę zrobiła fajny, fajną robotę, także polecam Wam również to ciasto. Ono może u mnie nie wyrosło jakoś szczególnie, nie wiem, może blaszka była za duża, chociaż dałam dokładnie takie wymiary, jak były w przepisie. Natomiast y, myślę, że równie dobrze można je zrobić w takiej normalnej keksówce i wtedy będzie y, też fajnie wyglądać. Po upieczeniu tego ciasta tutaj czeka na nas śniadanie. E, to znaczy ja już zjadłam, czeka jeszcze na męża. Tu moja córcia, która rysuje. Tak, najwygodniejsza pozycja to leżąc na podłodze. A drugie dziecko korzysta z kanału. Jest to taki fajny amerykański kanał na YouTube, Art for Kids. I tam pan pokazuje razem ze swoimi dziećmi, jak coś narysować. Krok po kroku pokazuje, po kreseczce, po kropeczce i tak dalej. Mikołaj uwielbia właśnie takie rysowanie, także ogląda z zaciekawieniem, a przy okazji ćwiczy język angielski.
Ja ogarniam kuchnię i gotuję barszcz czerwony. Za chwilę śmiałam się tutaj z tego fragmentu, kiedy moja córa przychodzi, kiedy ja zabieram się za krojenie ciasta. To już jest któryś raz, gdzie ona po prostu pojawia się nagle, nie było jej do tej pory nigdzie, nagle ciach i od razu jest. Nie może się już oczywiście doczekać. Także kroję ciacho i zaraz będziemy jeść. Po tych słodkościach i po obiedzie wyskoczyliśmy na chwilę do galerii. Moje dzieciaki uwielbiają te automaty sobie posprawdzać, pooglądać, także tutaj się na chwilę zatrzymaliśmy. No i tak spędziliśmy po, sobotnie popołudnie.
I można się robić. Ja muszę tam poszukać.
Dzień dobry, w niedzielę właśnie jesteśmy na spacerze nad naszą rzeką, nad Wisłokiem, a tam na dole są moi ludzie. Karmią właśnie kaczki, także dzieci mają radochę. Tata ich zabrał na sam brzeg. Jest fajna pogoda dzisiaj, nie, nie wieje. Jest dosyć zimno, ale do zniesienia, także spacerujemy. Wybiegu dla kotków? Co by było? <laughs> Wybiegłyby.
Po spacerze e, przygotowuję sok, ponieważ e, zmarzliśmy tam naprawdę, chociaż e, pogoda była całkiem fajna i e, no taka do zniesienia jak na listopad, e, ale naprawdę było tak zimno, że szybko e, przygotowałam sok z imbirem, z pomarańczą, cytryną, jabłkiem, marchewką, tak na rozgrzewkę. To naprawdę fajnie pomaga.
Ja już zrobiłam. Zrobiłem to pierwsze, co zrobiłeś? Ja tylko ja i zrobiłam taki czarny, czarny długopis i nim pisałem. Taki napisałem, a później tylko schowałem. Bardziej robiłeś to ten balon, czy ja?
Dzień dobry, witam Was w poniedziałek. Ja właśnie wróciłam z przedszkola. Zaprowadziłam dzieciaki. Ciemno tutaj jest, jak nie wiem co, ale dzisiaj świeci słońce, także jest ok. Rozbieram się z tej kurtki i idę na górę. Poniedziałek, nowy tydzień, zaczynamy. Idziemy na górę. No i trzeba tutaj trochę będzie poogarniać, bo no właśnie, w pierwszej części filmu były porządki, a teraz tak to wygląda, więc jest to taka trochę syzyfowa praca. No ale dobra, kierunek kuchnia, bo muszę sobie zrobić śniadanko. Mam herbatkę, śniadanko już sobie tutaj postawiłam na stoliku. Dzisiaj tak trochę na słodko. E, wafle kukurydziane z miodem, ale jakąś taką miałam ochotę na to. E, więc e, siadam i zajadam.
Ok, będę już kończyć tego vloga, ale chciałam Wam bardzo podziękować na koniec za wszystkie subskrypcje, łapki, za przemiłe komentarze, które mi zostawiacie. Jest to dla mnie naprawdę bardzo motywujące i dodaje mi to skrzydeł do, do dalszego działania, także dziękuję Wam za to bardzo. Ja się postaram, żeby te moje filmy były ciekawe i motywujące i żeby regularnie się pojawiały. Tak jak do tej pory wrzucałam filmy we wtorki i w piątki rano przed południem. Także postaram się w dalszym ciągu właśnie trzymać taki rytm. No i co? I jeszcze raz dziękuję Wam bardzo za, za Waszą tutaj obecność. Życzę Wam wspaniałego tygodnia. Już w tym tygodniu zacznę um, wrzucać um, vlogmasy, w których będzie się, będą się jakieś elementy świąteczne pojawiały. Postaram się pokazać Wam, jak ja dekoruję dom i co przygotowuję przed świętami, jak w ogóle wszystko to organizuję. Także mam nadzieję, że zajrzycie do mnie również po takie inspiracje. No i życzę Wam wspaniałego, miłego tygodnia i do usłyszenia w kolejnym vlogu.